Siema, siema, już jesteśmy właśnie w Movie Parku. Nie nagrałem wam w sumie, jak wchodziliśmy, z tego powodu, iż no było za dużo ludzi, jak mogliście zobaczyć na wstawce z wcześniej. A stwierdziłem, że nie będę wam tego pokazywał, bo jeszcze się bałem, że ktoś mi wyciągnie telefon czy coś. Sam Movie Park generalnie bardzo fajna sprawa, nie wiem, dlaczego trafiliśmy dla działu dla dzieci, ale zaraz chyba stąd wyjdziemy. I mogę wam w sumie zdradzić, z kim jestem w tym Movie Parku w końcu. Tak, proszę bardzo.
<laughs> Siema.
Także możecie też wpadać do niego na kanał, macie linka w opisie, zapraszam, subskrybujcie, oceniajcie, łapkujcie i tak dalej, wiecie, o co chodzi. Będziecie mieli u niego drugą perspektywę jakby z całego tego vloga, bo ja będę go wstawiał na kanał, Alan też, także wbijajcie do niego. No i co? No i myślę, że jakieś jeszcze wstaweczki porobimy i tyle, no co? I widzimy się później. Próby poszukiwawcze dalej trwają z tego powodu, iż jesteśmy dalej na tym dziwnym dziecięcym dziale i w sumie powiem wam szczerze, że nie wiem, gdzie tu iść, czy iść tam, czy tam się wyjdzie.
Będziesz musiał później przerwę ci, będziesz musiał później sobie tę muzykę wyłączyć, bo oni kurwa tu mają z prawami autorskimi.
Czy iść tu? A, no ale to nie moja wina akurat, że mają z prawami autorskimi, to się wytnie, poza tym mnie nikt nie ogląda. No, w każdym bądź razie szukamy dalej, miejmy nadzieję, że jak najszybciej znajdziemy. Powiem szczerze, tak jak mówiłem wcześniej, jestem mega, ale to mega głodny i no słabo, no słabo, ja na nic nie wejdę w takim czymś.
Ja też. O kurwa, dymi się. <laughs>
Wie mi się dokładnie.
Ciągnięta? Ile tam jest osób?
Generalnie to, nie? To jedzie jakby tak, tak i tak i cały czas jakby w tą. Na początku myślałem, że to, nie wiem, wywala w ogóle w powietrze, ale chyba tak nie mogliby zrobić, także no.
Ja pierdolę. Nie, tego do końca.
Generalnie stwierdzam fakt, że sam Movie Park jest nawet fajny, no ale ceny są mega przekosmiczne. Cena za bilet nie jest droga, ale jeżeli chodzi o jedzenie, jeżeli byście byli głodni, to najlepiej mieć jakieś jedzenie od siebie. Wziąć to z domu po prostu z tego powodu, iż głupi soczek, który kosztuje normalnie w sklepie gdzieś tam powiedzmy euro 50, kosztuje tutaj 4 euro. I to jest zwykły soczek tak naprawdę dla dzieci. Także no najlepiej coś mieć przy sobie, a nie kupować tutaj, bo minimum 50 euro trzeba mieć, jeżeli się idzie na przykład z kolegą, czy tam z dziewczyną. Także tak. A nie, to ja wam to zacenzuruję, możecie sobie wyobrazić, co tu jest. Chciałem sobie poskakać na trampolinie, a okazało się, że tam była podpaska. Ja wam oczywiście zacenzuruję, żeby nie zdjęli mi filmiku za to, ale no troszkę obrzydliwe, no nie powiem, nie? O, patrzcie, mamy tu automat. Można przy okazji od razu wam pokazać, jak to wygląda. Patrzcie, nie wiem, czy to będzie widać w kamerze. Tutaj jest sok, który kosztuje 4 euro. No to jest dosyć drogo jak za głupi soczek tak naprawdę.
Tam były chipsy jeszcze. To chujstwo nie chce działać, o. Są, Kinder Bueno kurwa za ten, za 2,60 euro.
Ej, czemu to jest tanie? A Capri Zone Sun 4.
Nie wiem. Myślę, żeby chociaż te Kinder Bueno kurwa kupić na razie.
Za euro 60 może będzie gdzieś taniej. Te automaty i tak są wszędzie.
No to idziemy dalej.
Idziemy szukać jedzenia, bo głodny jestem mega naprawdę.
A też jestem głodny, a kurwa.
A to wszystko jest pozamykane. Każdy praktycznie tutaj sklepik jest zamknięty.
Tam są frytki.
O, są frytki. Możemy iść, zobaczyć.
Chociaż...
Czy ja się... Nie. Jest to jest otwarte?
Ja się nie wiem. Wygląda jakby było zamknięte, aczkolwiek...
O, patrzcie. Generalnie bardzo, bardzo przyjemny parczek.
Ty, patrz tu.
O, na tym byłem kiedyś.
Ty, tu jest otwarte.
Na tym pamiętam, że byłem kiedyś.
Zobaczymy, ile taki sklep kosztuje.
Co?
Zobaczymy, ile to kosztuje wszystko.
O Jezu, mi się wywalił generalnie.
5 euro.
5,50 za... O ja pierdzielę. Nie no, to się nie opyla prawie.
Zapłacą, nie?
Ciekawe też, jak wygląda mała paczka, nie? Bo to zależy, jak to też wygląda.
A nie też Amerykańsko,
Nie no, 5,50 za małą paczkę tych frytek, no to trochę przesadzona cena, jak mam być szczery. No ale co się dziwi tak na dobrą sprawę. Mają naprawdę dużo mają dużo klientów, więc w sumie mogą sobie podwyższyć taką cenę. Bo jak właśnie mówię, nie macie jedzenia przy sobie i musicie kupić, bo jesteście głodni, bo chce wam się pić, no to musicie o ten, nie?
Chyba do końca doszliśmy już.
Generalnie to znaleźliśmy wyżerkę, ale co jest oczywiście piękne i cudowne w Movie Parku, to jest to, że jest zamknięte. I w sumie to jednak idziemy szukać dalej. Myślę, że nie znajdziemy w ogóle.
Twój grób. O kurwa.
Kurwa, w choinkę wlazłem. Można teoretycznie uznać, że znaleźliśmy coś do jedzenia. Co prawda nie jest to burger ani frytki, ale są to churrosy. W sumie tak, żeby się zapchać na szybko, to nawet nie jest to złe. Taka trochę przekąska, można by było powiedzieć. Nie wróciliśmy w sumie do punktu wyjścia, bo mogliście zobaczyć, że już ten taki zamek widzieliśmy. No i co? No i lecimy dalej. Witam was po w sumie już troszkę dłuższej przerwie z tego powodu, iż zrobiliśmy, a bardziej nagraliśmy film do tego tutaj pana, który się tam ładnie wypina. Jeżeli chcecie zobaczyć, co to był za film i jak nam poszło i o co w nim chodziło, to wbijajcie do niego na kanał, link macie w opisie. No powiem tak, było naprawdę, naprawdę ciekawie. Znaczy, no może nie dla mnie, ale naprawdę ciekawy film, więc wbijajcie do niego na kanał, link macie w opisie. No i wtedy obejrzycie, co to jest, co my dokładnie na tym filmie robiliśmy. Dlatego dopiero teraz się tutaj pojawiam. Teraz aktualnie będziemy szli, masz wszystko? Będziemy szli najprawdopodobniej szukać jednego z miejsc, w którym mamy się spotkać z naszą grupą, z którą tutaj przyjechaliśmy, aby coś spożyć, bo do tej pory w sumie my nic nie jedliśmy, nie? Tylko te churrosy.
No właśnie.
Znaleźliśmy tylko churrosy, które kosztowały 5 euro i nie były zbyt dobre. No a wiadomo, że to jest, jeżeli ktoś wie, co to w ogóle są churrosy, to jest po prostu ciasto z tam powiedzmy cukrem.
Także no te churrosy to jest po prostu ciasto z cukrem, no i to tym się nie da najeść.
Nie ma to jak się opryskać kurwa okulary, nie?
Poza tym nie były jakieś pyszne, dlatego musimy znaleźć coś normalnego.
Czekaj, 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 czekaj.
Właśnie pierwszej mamy być pod jednym z takich tam powiedzmy restauracji, nie wiem jak to nazwać, restauracji.
No to no.
Zobaczymy, czy będzie dobre, może jakaś ocenka jedzenia poleci, bo też mam zaraz końcówkę baterii, będę musiał podłączyć pod tutaj kolegi powerbanka, bo oczywiście on mi go pożyczy, to nie? Tak, wiem o tym. No.
Pomyślę nad tym.
I to tyle, no jeszcze jakieś tutaj wstaweczki na pewno wlecą, to jest mój pierwszy vlog od dawna, także no nie negujcie mnie, że jest dosyć ciulowy, ale no na pewno się to z czasem poprawi. Siema. Witam was widzowie, generalnie to już jesteśmy po, w sensie jesteśmy jak widać na, w sumie można powiedzieć już w drodze do domu. Ja jestem osobiście mega zmęczony, ten pan tutaj pewnie też.
Jo, ja tym bardziej.
Jesteśmy zmęczeni, trochę podwkurwieni i w sumie to, tak to było nawet okej w miarę. Nie byliśmy na jakiejś dużej ilości atrakcjach, ale chociaż sobie pochodziliśmy i wypiliśmy bardzo dużą ilość Coca-Coli za darmo. Co 30 minut mogę sobie dolewkę brać, więc wiecie, korzystajcie, zapraszam. Czy bym polecił osobiście? Nudnawe. Nie wiem jak ty twierdzisz.
Jo, no nawet aczkolwiek prezenty są zajebiste.
Tak, rzeczy są tam fajne, można sobie dużo pooglądać, pochodzić i tak dalej, no ale jak na taki park myślałem, że będzie osobiście większy. Trochę się przeliczyłem, bo w pół godziny pierwsze przeszliśmy w sumie cały ten park i to było takie krążenie, nie wiem, moim zdaniem parki są od tego, żeby, nie wiem, się na przykład zgubić. To w sumie jest głupie, ale no tak jest, są po prostu duże i się człowiek gubi. No tutaj się nie zgubisz na pewno. Ale tak to generalnie fajna taka wycieczka. Czy bym pojechał drugi raz? Nie, raczej chyba nie. Chyba że może, nie wiem, za 3 lata, 4 lata ze znajomymi, z dziewczyną, może bym pojechał, ale tak raczej nie, raczej bym nie wydał tak pieniędzy. Chyba żebym chciał jakiś prezent kupić, bo prezent, tak jak mówi tutaj Alan, i ogólnie są fajne rzeczy, ale mega drogie, dokładnie, mega drogie są.
Ale drogie.
Jakiś tam, nie wiem, głupi mały pluszak tak naprawdę do kluczy kosztował dychę. No taki pluszak, nie wiem, na internecie kosztuje może z 2 dolary. Także <clears throat> drogie są, ale fajne są rzeczy. No i oczywiście darmowa kolka.
Teraz będziemy jechać na chatę. Jeszcze się może nie będę żegnał, bo nie wiem, może coś jeszcze do tego nagram. Ten vlog będzie mega długi i będę miał mega, ale to mega dużo pracy nad zmontowaniem jego, więc łapeczka w górę musi być. Jeżeli wbijemy pod tym odcinkiem, nie wiem, dajmy na to 10 łapek w górę, dam sobie taki limit z tego powodu, że mój kanał jest martwy. 10 łapek w górę i do tego pana tutaj wlatuje nowy filmik, który zobaczycie już u niego. Tak samo jak zobaczycie nowy filmik, który dzisiaj nagraliśmy z Movie Parku. No i mam nadzieję, że wam się spodoba. U niego też zostawcie subika i łapkę w górę. A teraz ja spierdalam, bo już mnie ręka boli od trzymania telefonu. Siema!